Widzowie, dzisiaj pokażemy sobie, no, coś. Wchodzę na górę. Gdzie jesteś?
No dobra, pokażę mi teraz
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Karol?
Ja na trzecim etacie drugim piętrze.
O, to jest prawdziwy skin Karola. Bo tamten to sobie po prostu zrobił sobie w Brookhaven.
Karol. No teraz pokażę mojego prawdziwego.
To jest mój, to jest prawdziwy skin Karola. Troszkę dziwną ma skórę, ale jest okej.
No teraz ty. To jest, to jest mój prawdziwy.
No i, to, i tak wygląda prawdziwy skin Karola. Nie wiem, po co jest ten film, ale no tak wygląda. Papa, widzowie!
Ej.
Pa, widzowie. Pożeg...
Wika.
Czekaj, z widzami się na początku pożegnaj.
Coś się zepsuło.
Pa!